It's now or never.
Do you need something?
No i pytanie, czy oni sobie poradzą? Czy to wystarczy?
Gute Nacht.
Wystarczyło.
What were you saying?
Wystarczyło, okej. To oznacza, że teraz Rosa może spokojnie tego gościa wyeliminować szprycą w wątrobę.
It hurts you more than it hurts me.
No dobra, to tu mamy ogarnięte. Teraz problemem jest jegomość. Jegomość jest pancerny i wytrzyma 3 ciosy. Zrobimy może tak. O.
Good.
Dobra. Ty powinnaś tutaj na przykucnięciu, jak sobie podejdziesz, to Panzerwolf cię zignoruje i nic ci nie zrobi. Nawet tutaj jest... Dobra, ten jest do eliminacji. Teraz.
Just say the word.
Sid, Wojtek i Alistair, go.
Happy to help. Let's go.
Hmm?
No dobra, to zrobimy zsynchronizowaną akcję i powinni być wyeliminowani. I cyk. Rosa.
What is it?
Pryca w wątrobę.
Leave it to me.
Alistair. Elektryczny cios.
I will do what it takes.
Wojtek. Nożyk.
Need something, love?
I Sid nożyk. To są 3 ciosy. I teoretycznie powinno to wystarczyć, a w praktyce to zaraz zobaczymy. W praktyce gra się wywaliła.
Nothing will remain of you.
<laughs> Zrobiłem fatal error. <laughs> Tej taktyki nikt nie przewidział. <laughs> Lol. <laughs> Tej taktyki nikt nie przewidział.